Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja sobie tutaj wpadam do Was już, już mam tutaj wyłożone karty trzy. Robimy sobie taki malutki mini rozkładzik na, e, miałam gdzieś zapisane właśnie na wodnika teraz, na wodnika. Także mamy trzy pierwsze karty. Karta pierwsza to jesteś Ty, karta druga to jest on, ona, e, ogólnie ten partner, który miałby być napotkany na Waszej drodze i karta trzecia to em, jak to wygląda ogólnie w tej interpretacji, jakie ma odniesienie do tej danej sytuacji. Także spójrzmy na to. To jesteś Ty, wodniku, taka, taka karta Królowa Mieczy, to jest tak zwana też karta Wdowia, e, oznacza, że możesz być po stracie partnera, mm, oznacza, że możesz być już po rozstaniu, możesz być już po rozwodzie, ogólnie, ale też oznacza bardzo mocno o takim wodniku, będziemy mówić chyba o wodnikach, które po prostu mają bardzo mocne skupienie na pracy, mają bardzo mocne mm, poczucie dora, doradzania innym, pomocy innym. E, co tu jeszcze jest w tej karcie? Tu jest taka mm, skupiona osoba, skupiona osoba na, mm, na pomocy, na dawaniu, na swojej pracy. Ja nawet nie wiem, czy ta karta nie jest taka um, mówiąca o osobie, która może nawet, jak to się mówi, stawiać ogólnie pracę na pierwszym miejscu, także ta miłość może być zawsze gdzieś tam spychana na dalszy tor, na dalszy plan. A druga karta to jest on bądź ona. E, albo to już istnieje, słuchajcie, albo to jest coś, co faktycznie może się nadarzyć i to nie jest na jeden miesiąc, to jest taki ogólny rozkład. Powiedzmy, chciałabym powiedzieć, że na kwiecień, ale to jest taki plus i minus, więc taka karta dla wodnika. Jakiego ty masz partnera spotkać na swojej drodze? Pff, kochani, no to jest taka karta osoby, która bardzo lubi się bawić. Um, trójka pucharów, osoba, która lubi świętować, która... To nawet nie chodzi o to, że od razu nie musimy sobie wyobrażać tej kobiety czy mężczyzny, że ta postać jest taka, mm, że tylko imprezy mu w głowie, czy jej, ale ta osoba bardzo, bardzo mocno e, wszystkim się lubi zachwycać, więc jest taką osobą, która lubi coś, jak dotknie, to lubi to skończyć, lubi pełna energii osoba, zapału, um, osoba, która bardzo lubi też pomagać innym ludziom i ona z tego w ogóle czerpie radość, także bardzo pozytywna postać tutaj jest. Ale trzecia karta odniesienia się do tej sytuacji, do tego powiedzmy związku bądź spotkania, no tutaj trzeba by było się zastanowić, bo chyba że jesteście wodniki, wodniczki bądź wodniki gotowi na tą zmianę, bo spotkanie takiego partnera tutaj wiąże się z absolutną abstrakcją. To jest ogólnie rycerz różek.
I tak, rycerz różek może być tutaj w odniesieniu do tych kart no wielkimi zmianami, czyli jeżeli Ty, wodniku, jesteś tak skupiony na pracy, albo na, nawet na przyjaźni, bo wodnik, taka karta jest pokazana, że po prostu coś Cię pochłania i ta miłość może być faktycznie troszeczkę taka najmniej istotna, to ja nie wiem, czy jak przyjdzie Ci przeprowadzka, zamieszkanie wspólne z tym partnerem, a taka sytuacja może zaistnieć, ogólnie ten partner może wywrócić Wasze życie do góry nogami. Tylko ja nie wiem, czy Wy sobie na to pozwolicie. Wolałabym to tak zostawić i tak po prostu sprecyzować, bo wszystko to ma przyjść, czyli ten partner, jeżeli już go spotkacie, to on jest gotowy i, i, i naprawdę jest taki fajny w tym wszystkim, więc, więc tylko pytanie jest do tych wodnik, wodników, czy Wy sobie poradzicie z tym napływem informacji, tych wszystkich zmian, które mają zaistnieć. Ja nie mam tutaj porady, to jest tylko taka sytuacja, która po prostu ma, ma przyjść do Was. Zobaczymy. Dajcie znać, czy to ona już istnieje, czy, czy takiego spotkacie może partnera czy partnerkę. Jakkolwiek, taki rozkład dla wodników. Dzięki za lajki, wtedy wiem, że jesteście. Super. Ok, i następną osobę, tak, zaraz nagramy jeszcze dla następnej buziaki. I to znowu ja, mam tutaj jeszcze karty rozłożone dla kolejnego znaku, ja sobie tylko zerknę, dla wagi, kochani. Także tak, teraz mamy wagę, mamy trzy pierwsze karty. Sytuacja wygląda w taki sposób, że pierwsza karta to jesteś Ty. I to jest taki mały rozkład mini na miłość, więc może nie do wszystkich trafić, potraktujmy to jako z przymrużeniem oka, ale zobaczmy sobie tak, co wychodzi dla Ciebie. Tu jest taka karta Rycerz Mieczy dla wagi. I ta karta, ona się odnosi do osoby troszeczkę takiej um, bardzo, bardzo skupionej na działaniu, osoby, która um, jest bardzo dynamiczna, e, pomysłowa, osoba, która idzie naprzód i nie patrzy też na to, że coś mogłoby ją powstrzymać. Także jest bardzo, bardzo taka właśnie zawzięta, to jest złe słowo. Dynamiczna lepsze. <laughs> Wiecie, co bym powiedziała? Że to jest taka waga, która ma zawalczyć o siebie. O, taka waga, która wcześniej pamiętała, że nie bała się zaryzykować, że nie bała się zmian w swoim życiu. To jest taka waga, która ogólnie teraz może myśleć, żeby w końcu wziąć to życie w swoje ręce, żeby w końcu popatrzeć, że musi zawalczyć o samą czy samego siebie, a nie dawać coś siebie innym. Także to taka karta mówiąca o takiej wadze, która ma dostać ten przekaz, to jest raz, ale która ma tym razem popatrzeć na siebie, w swoją stronę. I tutaj jest partner bądź partnerka, którą ta waga ma spotkać. Potencjalnie na miłości wychodzi nam giermek mieczy. Bardzo ciekawa karta, bo giermek mieczy jest kartą mówiącą o em, uczeniu się, o dzieciństwie, o takim trochę dziecku jeszcze wewnętrznie u tego człowieka, danej postaci, którą mamy spotkać, czy kobiety, czy mężczyzny. E, też może być to troszeczkę taka karta beztroskości, więc na pewno wagi miałyby spotkać osobę beztroską. Osobę, która ma na pewno jakoś, jakieś dziecko po prostu jeszcze w sobie, które nie zapomniało o tym, co jest ważne. Bądź osobę, która lubi się dokształcać, która lubi e, podróżować, która lubi ogólnie odkrywać. O, i chyba to jest takie jedno słowo, które zostawię. Odkrywanie świata. To by mi pasowało do tej osoby, więc albo już macie tą osobę, albo dopiero macie ją spotkać. Wagi. Ja troszeczkę jeszcze jestem zakatarzona, no nie chce mi ten, gdzieś po prostu ta choroba nie chce jeszcze tak ze mnie zejść. Więc mówię przez nos. I ostatecznie dla tej miłości, czy tam znajomości wychodzi nam dziesiątka mieczy. Ale to jest bardzo, bardzo brzydka karta, powiem Wam szczerze. Ta karta mówi o tym, że nie uda Wam się, jeśli Ty, Wago, nie zapomnisz o tym, że spadłaś na same dno, czy tam spadłeś. Jak nie zapomnisz o tym, co się strasznego wydarzyło, bo tak, ta karta w ogóle oznacza dno, depresję, pustkę, zakończenie bardzo, bardzo ważnych rzeczy w Twoim życiu, które mogły się na Tobie odbić. Popatrzcie w ogóle, jak te, te noże są okrutne w tym kocie. No po prostu wszystko, co mogło i potrafiło Cię zabić, już gdzieś tam jest w Tobie. I teraz jest pytanie, czy Ty w ogóle dasz szansę sobie na tego cudownego partnera, który jeszcze jest przed Tobą? Bo ja nie wiem, jak to się skończy. I my możemy tylko zobaczyć, jaka jest sytuacja. Sytuacja jest taka, że na razie jakby tak na przykład dać Tobie tego partnera na dzień dzisiejszy, to przez tą kartę Ty możesz nie zauważyć w tym potencjalnego, potencjalnej miłości. Możesz nie zauważyć w tym niczego dobrego. Ty możesz, Wago, zauważyć, że czujesz się pusta, że czujesz, że coś cię kiedyś zniszczyło, że czujesz się niegotowy bądź niegotowa na, na to uczucie. Fajnie było coś tutaj zmienić, bo ta karta jest taką cudowną waszą lekcją, okrutną, w cholerę, ale z drugiej strony cudowną lekcją, która miała wam coś pokazać albo coś odkryć was. Może nawet danie szansy tej kolejnej osobie. Miałoby właśnie to być takie piękne, że ta waga po prostu znajdzie w sobie to światełko w tunelu. Także Od Was to zależy, tak to zostawię. Od Was to zależy. No. Buziaki, do następnego znaku. Kochani, i mamy tutaj kolejny rozkładzik. Teraz mamy koziorożca. Koziorożcu, mam już dla Ciebie wylosowaną kartę. Te same zasady, na miłość, tak ogólnie. Nie wiem, czy to trafi akurat do Ciebie, um, ale zobaczmy. To jesteś Ty. To jest Królowa Pucharów. Akurat tą kartę już mieliśmy w pewnym rozkładzie. To jest karta zawsze takiej mm, ojcostwa bądź matczyności po prostu na, na szóstkę, czyli totalnie dobra mm, postać, zaangażowana w rodzinę, zaangażowana we wszystko, co robi. Emocjonalnie po prostu bardzo, bardzo mocna e, karta, mówiąca o koziorożcu, który, który jest bardzo skupiony na osobach, które są koło niego, które potrzebują jego uwagi. Ten koziorożec po prostu jest oddany. I co tutaj jest dla tej wrażliwej, pięknej istoty przeznaczone? Powiedzmy na ten kwiecień. Um, I mamy kartę Trójka Pucharów. Takie trzy koty. Akurat ta karta oznacza tutaj osobę, która może być bardzo, bardzo mocno podobna do Ciebie, koziorożcu, bo ta osoba bardzo, bardzo jest oddana również innym ludziom. W ogóle tak jakby kroczyła ta postać po prostu z, z wypisanym na czole tekstem pomogę Wam wszystkim. Także bardzo emocjonalna, bardzo po prostu pomocna postać ma albo się zjawić w Twoim życiu, albo już jest. Tego nie wiem. E, jakkolwiek macie, mać, macie mieć bardzo, bardzo dużo radości, zadowolenia, uśmiechu ze sobą, wspólnie cudownie spędzonego czasu. I trzecia karta ogólnie to jest chyba najbardziej zakochany tutaj znak ze wszystkich. Znak, no nie znak. No koziorożec wylosował sobie taką naj, najlepszą kartę, jaka może być co do tego rozkładu, bo tu jest takie zjednoczenie. Ty i ten partner oznacza wielkie tak, ale ta karta czasami oznacza również kochanków, którzy się już mogli zejść wcześniej. Albo mogliście już się zejść, albo mogliście już wcześniej się rozstać i tu jest po prostu powrót tych osób. Także albo tu powróci jakaś sytuacja, która już gdzieś była wcześniej, albo y, może czegoś nie dokończyliście, koziorożcy, z kimś. Także na pewno y, może tutaj być wielki powrót osoby, która już Wam jest znana. E, jakkolwiek macie mieć tutaj ogromną próbę na stworzenie ze sobą tego partnerstwa, na zbudowanie czegoś bardzo mocnego i solidnego. Ja tak bardzo szybkim, jednym słowem mogę powiedzieć, że ja się tutaj do niczego nie przyczepię, bo koziorożec ma spotkać po prostu odbicie lustrzane. Ma spotkać bardzo podobną osobę do samej siebie, która jest mocno wrażliwa, mocno nieobojętna na innych ludzi. Mm.
Osobę, która lubi cieszyć się z małych przyjemności i ma stworzyć, ma możliwość albo drugi raz stworzenie czegoś takiego właśnie ze sobą bardzo solidnego, taki powrót jakiejś znanej Tobie osoby, albo zupełnie nowa postać ma przyjść i ma być to solidny związek. I tym oto kończę bardzo fajnym rozkładem dzisiejsze znaki. Do zobaczynka znowu. Buziaczki.